Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy Granny. Gramy Pani Granny. Dzisiaj gramy Pani Granny najstraszniejszą część, bo najlepiej i najstraszniej, żeby się ja sikali, jak będę oglądać ten odcinek. Tylko żebyście nie wysikali moje łóżko. <laughs> Dzisiaj się budzimy. Ale patrzcie, znowu nam się Granny nie poniosła. A tak fajnie nam tu się śpi. Dobra, popatrzcie, no dobra, tu nic nie ma. Uciekam bez Granny! Granny! Idziemy, idziemy do Granki! Granka! Granka, ratuj! Osiem, siema dziadku! Ej, no czemu mnie bijesz? I patrz, stał do góry nogami, czyli tak. He. Elo, znowu nagrywamy, ale takie, no bo tysiąc. I Granny. Hop, hop, hop. Granny pięć, siedem, osiem, jedenaście. Uciekam przez Granny. Bo Granny nas tylko ja bija. O, babci mi Granny nie ma. Dobra, miecho weźmiemy. Mieszko, ja dziadka. Mieszko, ja babci Granny miecho daję. Proszę, no pa, ten babci miecho, no mnie bija. No Boże. Dzisiaj znowu pojechaliśmy. Cicho. Nie wychodzę, nie wychodzę. Elo, elo, znowu gramy. Elo, elo, znowu gramy. Granny pięć siedem. Ale to tak, też tak tu nam nie wychodzi tu granie, bo widzicie, tu nam nie wychodzi. Ta granie jest taka dziwna. Popatrzcie, pomóżcie. Wow, dobra, i uciekam. Uciekam. Od was uciekam. Musicie tym się wyłączyć, a wam to przeszkadza. Dobrze. Dobrze, uciekam od dziadka i od babci. Babci Granny. Granny jest taka pijana. No czemu ta Granny nie bija? Znowu!
Obudzimy się. Znowu, znowu w tym pokoju, znowu. Dobra, dzisiaj uciekamy bez Granny. Czyli idziemy do dziecka małego. Wam będę pokazywał dziecko małe, gdy Granny sobie urodziła wiasna. Jasne dziecko, które Granny sobie urodziła. A nie tu, to nie tu. To żeby... No czemu? Miałem wam pokazać gra... Granny dziecko, które sobie urodziła. Ostatni dzień dzisiaj, ale to dzisiaj mam to dziecko. Granny ja biję. I dziadka. Nawet nie będę już grał tą grę. Będzie ja słaby. Opa, ochylamy ci. Chodź Granny i dziadkiem chorym. Nie ma dziadka na razie, bo na razie właśnie już. Pro, bardzo cię proszę, no dziadku, proszę o łapki w górę. Już się nazbieracie jedenaście łapek w górę. Dzisiaj, dzisiaj kończymy grę. O widzicie, babcia Granny żyje. O, dał mi mięsko, żebym sobie pojadł. Dziękuję. Dziękuję, pajączku.
Dziękuję za oglądanie. To był odcinek z moim kuzynem, który ma pięć lat, więc uszanujcie to i zostawcie jak najwięcej się da łapek w górę. Jak powiedział mój kuzyn, nasza granica to jedenaście łapek w górę. Mam nadzieję, że wbijacie.